Elo.
No.
Elo, cfelu.
Aha. Niemiło. Co to kurwa za skrzynka?
To jest chyba ta... Chroma?
Co tu się robi?
Albo, no chyba chroma. Strzela się. No i dostajesz głowę.
O. Nieprawda?
Prawda. No to ja poczekam, bo jestem Tero, znaczy CT.
Pierdol się.
Czemu?
Kurwa, widziałem cień na ziemi.
<laughs>
Dawaj teka. Kurwa.
No to chuj.
Opa chuj. Idziemy karambit. To ta sama mapa?
No map dużo nie ma tu chyba. W sensie jest chyba, nie wiem, z 6.
Radio. O kurwa. Ty masz przewagę, bo ty masz większy nóż.
Robię rzut. <laughs> Właśnie.
Ty kurwa, no nie.
<laughs> Co to był za żabi skok, kurwa.
Kurwa, chciałem cię przeskoczyć. <laughs> Chciałem cię przeskoczyć.
<laughs> No to wyszło. Niech da mapę z kotami.
A to jest autobany hop? Nie.
Niech da mapę z kotami, ona jest śmieszna.
Ty chowasz to jakoś lepiej niż kurwa na MM-ie. Jest coś nie tak z grawitacją.
Ej, bo jest Air Accelerator 150.
Mhm.
Na mapę z kotami specjalnie. Jak to jest być cheaterem?
Nie wiem. Kurwa.
Kurwa, gdzie jest ta ściana? No dobra.
Dobra, kurwa, elo. Easy.
Lucky, lucky.
Tu masz jeszcze X-ray, kurwa, P250, jak ty mnie nie zabiłeś.
<laughs> No bo tam już był X-ray wbudowany.
Aha. Daj teka.
I nie mam podwójnego.
Daj teka.
Kosę da znowu. Ty co jest? Na czerwono się zrobiło. U ciebie też?
No. Kurwa, backroomsy.
O, ta mapa jest super.
To są kurwa za zdjęcia.
Ta mapa jest... <laughs> Moje.
Aha.
<laughs>
No nie. Oj kurwa, no. Słyszałem, jak mnie rozproszył.
No i X-rają znowu. O i są koty. Koty są goated.
To kurwa jest. O, z tej odległości, kurwa, z tej broni to może być ciężko. To latuje w ogóle?
To chyba nie da, chyba nie. Chyba teraz też nie. Już nie, teraz chyba ta.
Ła.
Chyba dostałeś głowę.
No chyba ta. A ta broń jest kurwa niecelna.
Kurwa, słyszał mnie.
Nie, wiedziałem, że ten portal przenosi. To oglądałem kiedyś.
Usp.
Kurwa, to nie tak.
Uwag.
Zdjęcie Kukliego, kurwa.
Gdzie ty jesteś? A tam.
Nie ma mnie.
Ej, idę po karabin. To jest karabin. Tu jest. Tu u mnie. Musisz przyjść tu. Dobra, idę stąd. A, żartowałem, kurwa.
To? U mnie, kurwa, twoja głowa od tego, jakbyś dostał, kurwa, co?
<laughs>
No jest, kurwa, ping.
Kurwa, aha, dobra, pierwsza połowa. <laughs> Normalnie jest zmiana teamu. Kurwa, znowu P250?
Jeny.
Ale się nie dało tej fajnej mapy. O ile ona jest tu, ale chyba jest.
Dasz latarkę włączyć.
Na F.
Kamper jebany.
Jaki kamper? GH, GH, GH.
Na comeback robię.
Po chuju. Hello team. Uuu.
AWP? No, przegrałeś ze mną na AWP, to teraz wygrywam znowu. O kurwa.
No, powodzenia.
Nic nie widzę.
Kurwa.
No co to kurwa jest?
Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie.
Nie widzę cię, kurwa.
Jak ty kurwa nie dostajesz?
No tak o.
Kurwa, no i w jakimś cieniu jebanym stałeś.
<laughs> No, kiedy ten comeback? O punkt meczowy.
No to jeszcze spokojnie, jeszcze dużo czasu na comeback.
No, jak to ja wygram, to jest kurwa GG.
Nie, jeszcze dużo czasu. No może chyba nie wygram.
O.
Jeszcze kurwa z wallhackiem.
Bywa.
Tu nożem będzie łatwiej zabić niż z tej nowej jebanej.
Raz się przegrywa, raz się wygrywa.
No bo tu się <laughs> kurwa jeszcze.
A, chyba mnie widać.
O! Dobra, nie, ty cheatujesz, nie obchodzi mnie to.
<laughs> Easy.
Cheatujesz.
Easy.
Cheatujesz.
Najłatwiejszy win w życiu. Nie, a coś z Silverem bym chyba ten.
Cheatujesz.